Zawsze zapytaj siebie, co zrobiłby Jezus w tej sytuacji. Pracuję na ulicy, bo inaczej rozliczymy się w inny sposób. Ja z tych odcinków nie zarabiam tyle. Kompletnie rookie numbers, nie?
It's The Late Show with Stephen Colbert. Tonight, Naysayers. Plus, Stephen Welcome, Steve Martin.
Siema, słodziaki.
君の虜になってしまえばきっと。
A więc tak, widzimy się w kolejnym filmiku z tej jakże pięknej grupki. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji, komentarza, udostępnienia, jeżeli się bardzo podobało. I przejdźmy do odcinka. Zapraszam. Uczestnik talent show. Byliśmy biedni, a mój pierwszy motocykl miał tylko dwa kółka. Jurorzy. Ja uważam, że teraz się trochę w dupach poprzewracało, nie? Generalnie to za moich czasów motocykle miały tylko dwa kółka. I tak powinno zostać moim zdaniem. Tak wszyscy mieli, nikt nie narzekał, a teraz robisz straszną aferę z tego, że twój pierwszy motocykl miał tylko dwa kółka i doprowadzasz tym jurorów do płaczu. Jakby pomyśl nad sobą, proszę cię, stary. Kiedyś to było normalne, że motocykl miał dwa kółka i uważam, że tak powinno zostać po prostu. Takie jest prawo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Apel został zakończony. Widzę, panowie odwiedzili fryzjera, no. Mam nadzieję, że buskucik wleci normalnie, tak o. Badania dowodzą, że na dnach oceanów jest więcej samolotów niż okrętów podwodnych na niebie. Aktualnie nie wiem, czy ta sytuacja się powoli nie zmienia. Wiem, że kiedyś tak na pewno było, teraz coraz więcej jest okrętów podwodnych na niebie, bo dostają wizy w końcu, nie? Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo skoro samoloty pod wodą atakują ich naturalną przestrzeń, tak, to czemu łodzie podwodne mają nie być na niebie? Skoro ci mogą być tu, to w drugą stronę powinno to działać tak samo. Nie, to nie działa tylko w jedną stronę. Jeżeli tam są ci wpuszczani, to ci powinni być tutaj wpuszczani. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że w końcu będzie to uregulowane prawnie. Poród ciężarówek jest skomplikowany. Tu na szczęście młody tir ulokował się kabiną do przodu i powinien niedługo pomyślnie wyjechać. Yo. I to już jest chyba trzeci albo czwarty raz, jak na tym kanale oglądamy rzeczy postrodem z National Geographic Channel.
I'm Bear Grylls.
Bardzo mi się to podoba, ja bardzo, bardzo lubię naturę, tak? Zwłaszcza jeżeli dzieje się tak piękna rzecz jak poród ciężarówki. To nie jest częste widowisko, tak? Przyroda jest przepiękna. Jestem w niej zakochany po uszy. W piątek wieczorem pojechałem do monopolowego rowerem. Kupiłem butelkę whisky i włożyłem do koszyka przy rowerze. Przed wyjazdem pomyślałem, że jeżeli spadnę z roweru, to butelka się rozbije i będzie szkoda. Postanowiłem więc natychmiast wypić całą butelkę, zanim wrócę do domu.
I okazało się, że to była cholernie dobra decyzja, ponieważ w drodze do domu wywaliłem się 7 razy. Lepiej zapobiegać niż potem żałować, nie? W każdym razie, no miałem taką też historię i to było tak, że poszedłem generalnie do kumpla, jechałem, też na rowerze i miałem tam ze sobą jeszcze alkohol piłem, miałem piwo w plecaku generalnie. I mówię, kurna, nie? Jak się przewrócę, to będzie masakra. Ale pojechałem do ziomka w jego stronę. Po drodze spotkałem innego ziomka, który też zmierzał do tego ziomka i generalnie to gadaliśmy trochę na temat tego, jak...
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i.
Dyskusja była bardzo wzburzona. No, koledzy, cycki czy dupa? Koledzy. Ja się zgadzam. Koledzy są największą wartością w naszym życiu. Powinniśmy pielęgnować nasze przyjaźnie i dbać o nie. I jakby pamiętajmy o tym, że nie tylko rzeczy, które mówimy, liczą się w przyjaźni. Pamiętajmy, że rzeczy, które robimy, są najważniejsze. Więc jeżeli obiecujesz coś koledze, mówisz, że coś mu zrobisz, musisz pamiętać, żeby to później zrobić. Musisz dotrzymać swojej obietnicy. I właśnie z powodu dotrzymywania obietnic zawsze na odcinkach stoję, a nie siedzę. Siema, przebierasz się na Halloween? Nie. Co tak nagle piszesz? Nie odzywałeś się od czasu, jak zdradziłam cię na imprezie. A wiesz, chciałem zapytać, czy masz pomysł na fajne przebranie. Już próbowałem przebrać się za ciebie, ale nie zmieściłem naraz 7 pał w ustach. Spieprzaj. I nie 7, tylko 5. Nie jestem jakąś panną lekkich obyczajów. Kompletnie rookie numbers, nie? Nawet nie opłaca mi się z ziomkami wyzywać ją na jakąś walkę czy starcie, bo to są tak słabe liczby po prostu. Zwykły casual, który nie zna się na grze. Masakra. W tym roku zgodnie z 1258 punktem regulaminu osobom, które nie zamieściły ani jednego posta, wysyłamy fakturki na 650 zł plus VAT. Ej, widzowie, podeślijcie mi jakieś memiki w komentarzu, żebym mógł zrobić post, żebym nie musiał płacić 650 zł, bo ja z tych odcinków nie zarabiam tyle. Zaraz zaczną się nieopłacalne robić te odcinki z tych memików, nie? Masakra, mam nadzieję, że mi pomożecie. Bezdomny. Kierowniku, daj 2 złote. Ja mam tylko kartę. Bezdomny. Generalnie, jak po moim wyglądzie możecie się domyśleć, no pracuję na ulicy i też sobie załatwiłem ostatnio terminal na kartę. Świetna sprawa, trzeba iść z rozwojem, żeby zdobywać jak najwięcej pieniędzy, trzeba automatyzować swoje zarobki coraz bardziej, nie? Mój kolega szedł za jakąś babką do sklepu, grzebała w torbie i wypadło jej 20 zł. Jest wierzący, więc podniósł, pomyślał, Co zrobiłby Jezus w tej sytuacji? I zamienił to w wino. Wrócił na mieszkanie i częstuje bliźnich. Chwała Tobie, Panie, zdróweczko, kochani. Takiego podejścia do życia właśnie oczekuję od ludzi, zwłaszcza wierzących. Jeżeli dzieją się takie sytuacje, zawsze zapytaj siebie, co zrobiłby Jezus w tej sytuacji. Dziel się z bliźnimi winem i wszystkimi używkami, które posiadasz. Znaczy wszystkimi rzeczami, które posiadasz. To jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym, nie zapominajcie nigdy dzielić się używkami z przyjaciółmi, znaczy dzielić się rzeczami z przyjaciółmi, okej? Dziękuję. Dżin patrzący na mnie po tym, gdy zażyczyłem sobie po raz trzeci, żeby ojebał mi gałę. Będę całkowicie szczery, powinieneś znaleźć sobie lepszych przyjaciół, jeżeli musisz pytać Dżina o takie rzeczy. Uważam, że za takie rzeczy powinni być odpowiedzialni przyjaciele i twoi zdecydowanie nie są dobrymi przyjaciółmi, jeżeli musisz pytać o to Dżina. Znajdź sobie prawdziwych przyjaciół, którzy ojebią ci gałę, nieważne kiedy do nich zadzwonisz. Mężczyzna próbował obrabować bank po tym, jak zapłacił $500 czarodziejowi, aby uczynił go niewidzialnym. Mam nadzieję, że czarodziej został pociągnięty do odpowiedzialności karnej, bo generalnie jego usługi to jest złodziejstwo. Mężczyzna powinien zostać uniewinniony,
What? Bro, what are you talking about, man?
a czarodziej powinien zostać obwiniony za obrabowanie banku. Jakbym zapłacił $500 i ktoś by mi powiedział, że jestem niewidzialny, to też bym poszedł obrabować bank. Jakby bądźmy szczerzy, więc lepiej, jeżeli powiecie mi, że jestem niewidzialny, to lepiej, żebym był niewidzialny, bo inaczej rozliczymy się w inny sposób. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do następnego odcinka, do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco, do obejrzenia poprzedniego odcinka, zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza oraz udostępnienia. I widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!